Kilka minut po 16 rozpoczynamy Fakty po południu w Tvn 24. Dagmara Kaczmarek-Szałkow, witam i zapraszam. To była konferencja sekretarza stanu USA Antony'ego Blinkena podczas szczytu G20 w Delhi, gdzie spotkał się m.in. i krótko rozmawiał z Siergiejem Ławrowem, reprezentantem Rosji. Co padło podczas tej rozmowy, jakie stanowisko zabrał przedstawiciel Stanów Zjednoczonych, jak tłumaczył się z tego, że w tym gremium nadal jest przedstawiciel Rosji. O tym powiemy więcej w Faktach po południu, ale przypomnimy także i pokażemy pozostałe najważniejsze tematy dnia. To już teraz. Każdy obywatel i każda organizacja ochrony przyrody powinna mieć prawo do zaskarżania przed sądem planów urządzenia lasu, orzekł Trybunał Sprawiedliwości Unii Europejskiej. A to efekt skargi skierowanej przeciwko polskim władzom przez Komisję Europejską, która zarzucała Polsce brak standardów w ochronie przyrody. Czy za decyzją Trybunału pójdą zmiany w polskim prawie i wyrok będzie stosowany w praktyce? O tym Maria Bilińska. W podzielonym Trybunale Konstytucyjnym nowa uchwała, która teoretycznie ma zamknąć sprawę kadencji prezes Julii Przyłębskiej. Zgromadzenie Ogólne Sędziów twierdzi, że nie ma podstaw, aby zwoływać posiedzenia w celu wyboru kandydatów na nowego prezesa Trybunału. Tyle że znowu nie wszyscy podzielają to zdanie. Co to oznacza dla prac Trybunału i czekających na rozpatrzenie ustaw? O tym Ewa Koziak. Za tą tragedią stoi błąd ludzki, mówi premier Grecji o katastrofie na kolei, w której zginęły co najmniej 43 osoby. Policja aresztowała zawiadowcę stacji z miasta Larissa i podejrzewa, że to on bezpośrednio doprowadził do tragedii. Do dymisji podał się za to grecki minister transportu, bo jak mówi, bierze na siebie winę za wieloletnie zaniedbania państwa. Angelika Maj. To są Fakty po południu. Już za chwilę wracamy. Opowiemy m.in. o brutalnym ataku nastolatków w Zamościu. Nie żyje 16-letni chłopak. Mieszkańcy są wstrząśnięci. W Faktach po południu teraz brutalny atak nastolatków w Zamościu, zakończony śmiercią 16-latka. Do awantury miało dojść, bo chłopak nie rozliczył się za zakup e-papierosa. Dlatego zaczęli go katować, co częściowo zarejestrowały kamery monitoringu i dzięki temu śledczy dotarli już do oprawców. Mieszkańcy i uczniowie są wstrząśnięci, planują na jutro marsz pamięci i sprzeciw wobec przemocy. Marta Warchoł. Zeznania. Tak wyglądało śledztwo dotyczące najgłośniejszego wypadku drogowego ostatnich lat, zderzenia limuzyny premier Beaty Szydło z Seicento Sebastiana Kościelnika. Niedawno w tej sprawie zapadł wyrok, a dziś w czarno na białym analiza trwającego 6 lat procesu. Przejechany przez państwo to reportaż Marty Gordziewicz, który dziś o 20:30, a Marta za chwilę z nami w Faktach po południu. A teraz kontrola w Operze Wrocławskiej po imprezie urodzinowej współpracownika ministra edukacji Przemysława Czarnka. Bawili się też prominentni działacze PiS i rektorzy wyższych uczelni. Była opera Pucciniego i był też Bayerful, choć minister Czarnek twierdzi, że jego wtedy nie było. Jest za to wszczęta wcześniej już procedura odwołania dyrektorki opery. Wszystkie te fakty zbiera razem Marta Balukiewicz.
No a teraz Tomasz Wasilewski i prognoza pogody i zima do połowy marca.
Dzień dobry. To prawda.
Jest śledztwo. Pytanie, czy będzie odpowiedzialność polityczna. W faktach po południu wracamy do pierwszego śledztwa w sprawie wycieków ze skrzynki mailowej byłego szefa kancelarii premiera. Chodzi o korespondencję Michała Dworczyka z ówczesnym doradcą do spraw bezpieczeństwa i możliwe ujawnienie informacji niejawnych, za co grozi 5 lat więzienia. Opozycja pyta też jednak o odpowiedzialność polityczną tych, którzy odpowiadają za nieszczelność informacyjną w rządzie. Katarzyna Kowalska.